Cześć, z tej strony Łukasz z kanału Spoko Puzzle, na którym to udowadniam, że układanie puzli wcale nie jest nudne, a wręcz przeciwnie, jest całkiem spoko. Dzisiaj puzzle z dzieciństwa, mojego dzieciństwa, które wprawdzie było całkiem przyjemne, ale nie było na pewno bajkowe, jak widzicie zresztą po obrazku. Miałem, pamiętam, kilka jakichś pudełek ze 100 elementami. Dobrze mówię? 100? Nie wiem. Gdzie były jakieś zwierzaczki na obrazkach i tak dalej. Miałem też właśnie taki obrazek, 500, których totalnie nie pamiętałem. Pamiętałem jedynie co ten lewy pień brzozy i że to był jakiś obrazek górski. Miałem też 1000 sztuk rynek w Brukseli firmy Famel. Tamte puzzle, żadne z tych puzli w zasadzie nie przetrwały, były układane dość często. No i gdzieś ząb czasu je nadkruszył. Serduszko mi mocniej zabiło, jak zobaczyłem na najlepszej puzzlowej grupie na świecie, czyli grupie na Facebooku Puzzle to moja pasja, że ktoś ma je na sprzedaż. Niestety były zarezerwowane, natomiast ta osoba, która je kupiła, obiecała, że jak tylko je ułoży, to prześle mi je dalej i w zasadzie dostałem je po kosztach przesyłki. No, puzzle mają wartość jedynie sentymentalną, nie jest to ani jakaś wybitna firma, ani wybitny obrazek. Zobaczę, jak się je układa po latach, bo przyznam, że z pewnością ponad 20 lat minęło od czasu, kiedy układałem je po raz ostatni. Puzzle firmy, może inaczej, marka puzli to jest Top Puzzle firmy Eurogames z Holandii, jak widać. Tytuł obrazka, no jakże zaskakujący, Góry Austria. <laughs> Widać na obrazku, że są góry, aczkolwiek ja nazwałbym to bardziej zarośla na polanie podgórskiej. <laughs> I to byłby bardziej adekwatny tytuł. A gór trochę widać w tle. Zobaczę, jak się będzie układało. Co mnie czeka w worku? Takie oto puzelki. Jeszcze tutaj fajnie spięte, żeby się czasami nie wysypały. To są spięte zszywkami. Zaraz sobie to otworzę, aczkolwiek jedną ręką trochę trudno. Puzzle oczywiście nie są nowe, są używane i pewnie wielokrotnie, ale mimo wszystko absolutnie mi to nie przeszkadza.
w niczym. Nadal mam do nich wielki sentyment. Pamiętam, że układałem je wiele razy i kojarzę nawet poszczególne elementy. Kojarzę tą linię horyzontu łączącą się z niebem. Kojarzę tą żółtą trawę, ona rzeczywiście na tym obrazku jest całkiem żółta, <laughs> więc puzzle całkiem specyficzne. Dobra, wysypane z woreczka. Woreczek sobie odłożę na bok. Puzelki są, wow, puzelki są bardzo cienkie. Nie kojarzyłem tego, szczerze mówiąc, ale są, no dawno, dawno nie układałem tak cienkich puzli. Jeżeli pamiętacie moje spotkanie z Kingami za 9 zł za pudełko, to Kingi są grubsze od tych puzli, przynajmniej tak mi się wydaje. Zaraz się zabieram za jakąś taką wstępną segregację i pokażę Wam, jak mi idzie układanie. Jestem mniej więcej w połowie segregacji, a w zasadzie nie segreguję, tylko stosuję dzisiaj inną taktykę. Mianowicie po prostu przekładam sobie puzelki, żeby każdy obejrzeć i obrócić, odkładając na drugą stronę. Jeżeli jakiś puzzle mnie zainteresuje, ponieważ ma ramkę, bądź też jest puzzlem charakterystycznym o jakiejś takiej wyjątkowej kolorystyce, która mnie w danym momencie interesuje, no to po prostu go wykładam i próbuję dołożyć, tak jak tego, chociaż on tutaj chyba nie będzie pasował niestety. Trochę trudno mi się jedną ręką układa, drugą kręci, trzymając telefon. No ale myślę, że domyślacie się, o co chodzi. Po prostu jak mam coś charakterystycznego, typu ten skrawek nieba, no bo nieba jest naprawdę niewiele, to od razu go wyciągam, patrzę, gdzie mógłby pasować. Jeżeli pasuje, no to super. I tak sobie jadę. Albo ramkę, albo całą resztę. I już mniej więcej tutaj mi się to zaczyna łączyć. Co zaskakujące, jak dla mnie, że puzzle są mimo tej swojej cienkiej tekturki całkiem niezłe, dobrze zachowane, jeśli chodzi o ich stan. Natomiast bardzo dobrze się łączą. To znaczy widać, że puzzle pasuje w dane miejsce. Nie ma tutaj żadnego zaskoczenia, co jest miłą niespodzianką, bo totalnie nie pamiętałem. O ile pamiętałem, że poszczególne frakcje mają charakterystyczne kolory, tak jak na przykład tutaj te żółcie, Albo takie tutaj mleczno-białe puzelki, które będą tutaj tą połacią śniegu. Pamiętałem to z dzieciństwa po prostu. O tyle totalnie nie wiedziałem, czego się spodziewać, jeśli chodzi o jakość. Teraz już wiem, więc działam sobie dalej. Obrazek pomału zaczyna wyglądać podobnie jak ten na wieku puzli, więc działam sobie dalej. Jest to taka dla mnie miła odskocznia od Scarface'a, od puzli, które troszkę mnie zastopowały. No i cały czas nie są ułożone, a liczyłem, że jednak to się stanie trochę szybciej. Nie udało mi się, nie chce mi się nad nimi siedzieć zbyt długo, a też nie mam za bardzo czasu, więc w ramach odmulenia wziąłem sobie po prostu puzzle, które będą sprawiały mniej kłopotu. No i są to właśnie te puzzle Mountains Austria. I układam sobie dalej. Minęła właśnie godzina od otwarcia tego pięknego pudełeczka i wypadałoby ten czas jakoś podsumować. Udało mi się ułożyć tyle obrazka. Co do moich wrażeń, nie są złe, chociaż jakość tych puzli pozostawia wiele do życzenia i sama uroda obrazka również. Natomiast no, <laughs> mam do nich ogromny sentyment. Buzia mi się cieszy, jak je układam i gdzieś tam przypominają mi się chwile z młodości, takiej wczesnej dosyć młodości. Aczkolwiek rodzicom, którzy chcą zajawić dziecko pasją do układania puzli, no raczej polecałbym inne obrazki niż ten, który wybrali dla mnie akurat moi rodzice. Być może nie było nic innego na rynku, więc zdecydowali się na taki krok. Ja myślę, że mało kto byłby w stanie się zarazić pasją, układając takie puzzle. Są dość trudne, natomiast jakoś powoli sobie z nimi radzę. Chciałem tylko zwrócić uwagę, powiedzieć parę słów o kształtach. Kształty są przeważnie klasyczne tych puzli, czyli dwa otwory i dwie wypustki. Natomiast zdarzają się takie puzzle, jak na przykład widoczny tutaj o ten puzelek. Ale zdarza się zobaczyć obecnie w puzzlach firmy Educa bądź Hop, bądź może jeszcze jakichś, o których nie wiem. Natomiast w przeszłości, jak widać, też już się pojawiały. Marka Top Puzzles już dawno znała taki wykrojnik. Także ja sobie działam dalej, nie chcę przedłużać, żeby nie rozciągać tego filmu nie wiadomo jak długo. Zobaczymy, ile uda mi się ułożyć po następnej godzinie. Wybiła północ, No niestety, jeśli się ma swoje małe dzieci, to trzeba układać po nocach. Myślę, że większość rodziców mających takie małe pociechy mnie doskonale rozumie. Więc koniec gadania, zabieram się do roboty. Kolejny dzień. Rozbiłem układanie puzli na dwa, ponieważ no, było już całkiem późno, w pół do drugiej skończyłem wczoraj, co oznacza, że układałem 2,5 godziny. Zostało mi około 100 puzli. One są schowane tutaj w pudełeczku, zaraz je podniosę. Mam nadzieję, że nie zburzę nowego ładu. Puzzle już sobie poukładałem w pudełku, żeby mieć lepszy przegląd tego, co mam do ułożenia. No i wygląda to mniej więcej tak. Tutaj jest 9 na 9, czyli 81 puzli. Tutaj jest 6, czyli 87, plus tutaj kilka leżących, więc mówię, zostało około 100 puzli. Myślę, że ułożę to dość szybko już dzisiaj. Aczkolwiek no, obrazek jest dość trudny i teraz wspominam, czy moje dzieciństwo było rzeczywiście tak fajne, czy jednak <laughs> może nie do końca. Zanim przejdę do układania tych puzli, pokażę Wam jeszcze, co ze Scarface'em. No więc jak widać, Scarface został zepchnięty na nieco dalszy plan, chociaż dalej zajmuje zaszczytne miejsce na podłodze w tak zwanym salonie, czyli w moim pokoju dziennym. Jeśli chodzi o białe, no to w ogóle ich nie ruszyłem. Jeśli chodzi o czarne, to po prawej stronie, patrząc teraz, tak jak to widzicie, zostało już tylko kilka puzli do ułożenia, natomiast po lewej stronie dużo większe puste białe pole. No na początku układało się je bardzo wolno i mozolnie, czyli 10 puzli na godzinę, tak jak wspominałem w poprzednim odcinku. Obecnie trochę szybciej, ponieważ już coraz mniej tych czarnych do dołożenia zostało. No jak ułożę czarne, to wezmę się za białe, ale nie chcę tworzyć odrębnego odcinka o tym, jak układam 15 puzli na godzinę, bo no nie jest to porywająca sprawa. Także na razie Scarface'a zostawiłem. Wziąłem się za coś lżejszego, no pomyślałem, że te puzzle Górski Widok z dzieciństwa będzie takim atrakcyjnym przerywnikiem, więc wracam już z powrotem do puzelków, które mam w kuchni.
Jest niespełna godzina, czyli wszystko zgodnie z planem, bo tak sobie zakładałem, że jeszcze niecałą godzinkę będę potrzebował na ułożenie tych puzli. No i jak widać, wjeżdżam na finish. Zostało mi chyba 5 puzli.
A już w tym momencie tylko 4. Zaraz tutaj podokładam brakujące części. I czas na małe podsumowanie. Fajna podróż sentymentalna dla mnie osobiście. Aczkolwiek gdybym miał komuś polecać te puzzle, no to nie wiem za co. Ja, gdybym nie układał ich w dzieciństwie, to dam ułożone. Gdybym nie układał ich w dzieciństwie i nie miał jakichś tam wspomnień z tym związanych, no to pewnie bym w ogóle się za nie nie zabrał. Ponieważ tak, no, <laughs> jakością nie powalają. Obrazek zbyt piękny też nie jest. No i w zasadzie to tyle, co można o tych puzzlach powiedzieć, że zostały ułożone, ktoś je kiedyś wyprodukował. Czasy na pewno sprzed Photoshopa, więc ten obrazek tutaj jakiś super piękny nie jest. Mimo tego, że były dość cienkie, no to w miarę tam jakoś się dopasowywały. Obrazek jednak był dość trudny w samej końcówce, no bo początek to wiadomo, tutaj na dole ta żółta trawka, trochę nieba, trochę horyzontu i jakoś tam sobie dawałem radę. Natomiast te ostatnie 100 puzli było w miarę do siebie podobne, więc wymagały dużego skupienia. Co uratowało troszkę sytuację, to że po lewej stronie zdjęcie było trochę ostrzejsze, natomiast tu po stronie prawej te puzelki przedstawiały troszkę takiego rozmytego tła jakby. No więc dzięki temu można było w miarę fajnie określić, że dobra, jak jest puzelek rozmyty, no to będzie na prawej, z prawej strony, jak będzie ostrzejszy, to z lewej. Tyle chyba, nie będziemy tutaj więcej filozofować i rozmyślać, jakie to te puzzle są. Ja osobiście nie narzekam na swoje dzieciństwo, <laughs> chciałem jeszcze raz podkreślić. Być może ktoś z Was układał inne puzzle, bardziej kolorowe. Co ważne według mnie, to żeby dziecko się nie zniechęciło do układania puzli, nic na siłę. Mnie nikt do układania nie zmuszał, a jak widać zajawkę złapałem całkiem niezłą i do tej pory mam dużą radość z układania. Także tyle ode mnie w tym odcinku. Zapraszam do komentowania. Może macie jakieś swoje ulubione puzzle z dzieciństwa, może jakichś poszukujecie. W tym może być pomocna grupa na Facebooku, którą już wspominałem na początku tego odcinka, czyli Puzzle to moja pasja. Naprawdę wielu pasjonatów i wystarczy, że podacie jakiś charakterystyczny element obrazka i myślę, że puzelki będą mogły się odnaleźć, bo
Pamięć bywa zawodna. Ja z tego obrazka pamiętałem osobiście lewy pieniek, ten, który był częścią ramki. No i zaskakująco dużo różnych kolorków, czyli tą żółtą trawę włącznie z cieniami. Pamiętam, że te cienie pomagały w układaniu puzli. Pamiętam też to śnieżne pole, bo ono ma taki mleczny kolor. Pamiętam też te szare piargi tutaj w tym miejscu. I ten marmurek jakby tutaj, czyli skały przeplatane z trawkami. No jak widać tutaj na zbliżeniu, puzzle jakoś nie odstają od siebie, przylegają całkiem ładnie. Miałem kilka błędów, ponieważ pasowały w kilka miejsc. No oczywiście, gdybym bardziej się przyglądał, to tych błędów bym uniknął, gdzieś tam dopiero później na nie wpadłem. Natomiast generalnie no nie była to straconych parę godzin. Raczej przyjemna rozrywka i tak jak mówię, fajna podróż sentymentalna. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy pamiętacie swoje puzzle z dzieciństwa, czy były przyjemne, czy były trudne, jakie to były puzzle przede wszystkim. No i jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, bo będzie więcej filmików. Dzięki, pozdrawiam, cześć.